Idą święta. Cieszmy się więc naszą piękną tradycją i naszą wspaniałą kulturą, bo w wielu krajach w Europie już tak nie ma. W Niemczech świąteczne jarmarki otoczone są betonowymi zaporami, żeby w ludzi nie wjechała ciężarówka. Patrole policji przeszukują mieszkańców, bo boją się ataku nożowników, a w wielu miastach jarmarki w ogóle odwołano, bo koszty ochrony antyterrorystycznej są zbyt wysokie. We Francji to samo. Ścisła kontrola dostępu, indywidualne kontrole, zabezpieczenia przeciwko samochodom i uzbrojone patrole. No klimat świąteczny jak się patrzy. W wielu miastach nie wystawiają w ogóle szopki bożonarodzeniowej ani choinki ze strachu albo dlatego, że Europejczycy nie stanowią tam już większości i muzułmanie zwyczajnie ich przegłosowują. Dlatego doceńmy to, co mamy, bo za granicą wiele osób nam zazdrości i nie dajmy wciągnąć się w to samo bagno, w którym tkwią już inne kraje. Gołym okiem widać, gdzie jest lepiej pod względem bezpieczeństwa, a wszyscy wiemy przez kogo. Wesołych świąt Państwu życzę.